To już czas na premiery października. Ale zanim przejdziemy dalej, zaobserwuj po więcej nowości ze świata gier, a teraz jedziemy z moją listą top premier października. drugiego października Ghost of Yotei. Samurajska przygoda pełna klimatu i epickich pojedynków. Również drugiego października Super Mario Galaxy i Super Mario Galaxy dwa. Powrót legendarnej platformówki w nowym wydaniu. A już dziesiątego października zapowiadający się wyśmienicie Battlefield sześć. Nowa generacja wojny, strzelanie i akcja na najwyższym poziomie. Również dziesiątego października Little Nightmares trzy. Mroczne koszmary powracają. Jeszcze straszniej i jeszcze piękniej. A już szesnastego października Pokémon Legends Z A. Nowa przygoda w świecie Pokémonów. Tym razem zupełnie świeże podejście. A dwudziestego pierwszego października Painkiller. Klasyk powraca. Dynamiczna walka i piekielna akcja. Również dwudziestego pierwszego października Vampire The Masquerade Bloodlines dwa. Mroczny R P G, w którym wcielasz się w wampira w świecie pełnym intryg. A już dwudziestego dziewiątego października The Outer Worlds dwa. Kosmiczna przygoda od Obsidianu. Jeszcze większa, jeszcze bardziej szalona. To była lista tytułów, które według mnie są warte uwagi w tym miesiącu. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, czy zamierzacie ograć którąś z tych gier i jak oceniacie ten miesiąc pod względem premier.